Co jest zgodne z Twoim przeznaczeniem? Dobra współpraca, dobra relacja na polu zawodowym, bądź podjęcie takich wysiłków w Twoim życiu, które doprowadzą Ciebie do ugruntowania i stabilizacji. Ale uważaj, ponieważ pomiędzy tą stabilizacją, tym ugruntowaniem, a mm, współpracą z kimś, czy też tworzeniem czegoś, jest bardzo dużo ludzi, którzy w pewien sposób stoją na przeszkodzie i Ty będziesz musiał, czy musiała wykazać się przezornością, determinacją, wytrwałością i ambicją. Ale nade wszystko ważne jest to, ponieważ w tym życiu masz do pokonania też mm, przeszkody związane właśnie z tym, że Ty coś możesz powiedzieć komuś tak o, po prostu i potem się robi z tego mm, dyskusja za Twoimi plecami, wręcz tak jakby ktoś żył Twoją historią, wycinkiem Twojego życia i um, opowiadał o tym i po prostu tak jakby ludzie nie mieli co robić i <laughs> cieszą się, że została im dostarczona jakaś informacja i mają pole do plotkowania. Także uważaj na to, bo to jest taki czynnik, który jest w Twoim przeznaczeniu, ale to jest do pokonania, bo Ty docelowo masz być w energii uziemienia, ugruntowania, ustabilizowania i w ogóle chronienia, tak? Chronienia tego, co jest dla Ciebie ważne i wartościowe, bo tutaj mogą być wartościowe, piękne współprace, bądź też przepiękne relacje, które mogą być poddawane dużej próbie z powodu tego, że za Twoimi plecami, poprzez to, że coś zostało wypowiedziane, toczy się wielka rozmowa. Ty tego nie wiesz, ale w energii robią się zaplątania. W tym życiu również przejdziesz przebudzenie do swojej wewnętrznej prawdy oraz zostaną uzdrowione różne straty emocjonalne, czy też takie tendencje do popadania w smutek, apatię, depresję. No i to, co jest naprawdę bardzo miłe, skoro to się pojawia w Twoim przeznaczeniu, to znaczy, że jesteś szczęściarą, szczęściarzem, ponieważ szóstka kielichów mówi o tym, że w Twoje życie jest wpisana piękna miłość i na pewno to nadejdzie. Nadejdzie, bądź może już jest, w zależności na jakim etapie życia jesteś, ale na pewno to rozpoznasz. Wszystkiego dobrego, buziaczki i pa pa!